Cześć, to 8. odcinek Czułego Narratora, a 4. odcinek krótkiego cyklu, który ma za zadanie nauczyć Cię medytacji w różnych okolicznościach życiowych. Dzięki temu cyklowi możesz odkryć technikę, która jest Ci najbliższa, najlepiej Ci wchodzi i najlepiej działa. Fajnie, że słuchasz, fajnie, że jesteś, fajnie, że praktykujesz. Samodzielnie i ze mną. Jeśli ten podcast do Ciebie trafia, wspiera Cię, zasubskrybuj go proszę, dodaj do obserwowanych, do ulubionych i włącz powiadomienia o nowych odcinkach. Tak pomożesz sobie, mi i algorytmom w promowaniu publikowanych tu treści. Te proste medytacje, które prezentuję w tym, poprzednim i kolejnych odcinkach, możesz włączyć do swojego życia, do swojej codzienności, niezależnie od tego, czy i jakie inne praktyki medytacyjne, oddechowe czy duchowe wykonujesz. W 4. odcinku Czułego Narratora pod tytułem Tu i teraz poprzez ciało zapoznałem Cię z pierwszą techniką medytacyjną, która czyni Cię obecnym dzięki doznaniom ciała. W odcinku 5 pojawiła się z kolei praktyka poszukiwania ciszy bez względu na okoliczności zewnętrzne. W odcinku 7 pojawiła się medytacja na stojąco, która uczy Cię wrażliwości na kontakt z ciałem poprzez obserwację doznań związanych ze stykaniem się z kontaktem z ziemią. Dziś medytacja w ruchu, medytacja w chodzeniu. Jest ona podobna do poprzedniej, przy czym tym razem Twoje oczy będą otwarte. Spróbuj tej praktyki, zachęcam Cię, a najlepiej tej i innych, które pojawiają się w tym cyklu. Dobrze będzie, gdy każdą z praktyk będziesz stosować i wykonywać przez około tydzień, wypróbowując ją co najmniej raz dziennie. Zobaczysz, zapewniam Cię, że Twoja jasność umysłu i czujność zwiększy się właśnie dzięki takiej regularności. W trakcie praktyki na stojąco zachęcam Cię do skorzystania ze słuchawek. Najłatwiej jest wykonać tę praktykę bez butów i bez skarpetek. Boso. Instrukcje są w tym przypadku analogiczne jak w praktyce na stojąco, o której mówiłem w poprzednim odcinku tydzień temu. Różnicą jest tutaj utrzymywanie otwartych oczu podczas chodzenia. Możesz tę praktykę wykonać w samotności, gdzie nie ma nikogo innego, albo w miejscu z innymi ludźmi, o ile nie będziesz nikomu, w tym sobie, przeszkadzać. Zaczynamy. Znajdź jak poprzednio spokojne miejsce do stania. Rozluźnij ramiona. W ogóle najlepiej będzie, jeżeli rozluźnisz całe ciało. Jeśli chcesz praktykować w samotności, znajdź cichy pokój, w którym możesz chodzić tam i z powrotem, nieco powoli, ale nie przesadnie.
Na sam początek w bezruchu poczuj odczucia związane ze stąpaniem bosych stóp po ziemi. Co w tym zauważasz? Czy są jakieś obszary Twoich stóp, które są bardziej w kontakcie z ziemią? Zwróć uwagę na wszelkie różnice w ciśnieniu, napięciu, temperaturze, odczuciach i doznaniach. I tak jak tydzień temu, jeżeli masz z tym kłopot, jeśli niewiele zauważasz, możesz zacząć delikatnie kołysać się na stopach, od pięt do palców u stóp i z powrotem, jak w kołysce. W ten sposób na pewno wykryjesz jakieś zmiany w różnych odczuciach. Zaczniesz zauważać zmiany w tym, co subtelne. Nawet jeśli pomimo tego tak się nie dzieje, daj sobie czas. Jest tak, jak może być w tej chwili. Z jakiegoś powodu tak właśnie jest i tak musi być. Po prostu zwróć uwagę na jak najwięcej szczegółów. Teraz rozpocznij spacer po przestrzeni, w której jesteś. Powoli, lecz nie przesadnie. Poczuj różne odczucia stóp, gdy wznoszą się i opadają w normalnym sposobie chodzenia. Jeśli nie jest to dla ciebie zbyt trudne, zwróć również uwagę na to, co pojawia się w odczuciach nóg podczas poruszania się po przestrzeni, w której jesteś. Zwróć uwagę na odczucia w kostkach, w łydkach, w kolanach i udach. Zobacz, jak szczegółowo możesz zwrócić uwagę na siebie, na swoje doznania. I zapamiętaj z tego jak najwięcej. Po zakończeniu praktyki możesz zanotować to, co się pojawiło. Powtarzaj tę praktykę uważności co najmniej raz dziennie. Przecież możesz ją stosować dosłownie wszędzie. Staniesz się dzięki niej bardziej obecna, bardziej obecny. Obiecuję. Powodzenia w praktykowaniu. Dużo radości w odkrywaniu siebie. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. I na koniec jeszcze mam prośbę. Jeśli to, czego słuchasz, jest dla ciebie wartościowe, podziel się proszę tą informacją z osobami, którym podcast Czuły Narrator może pomóc, którego potrzebują.
Pomożesz mi w ten sposób rozwijać Czułego Narratora. Podcast można znaleźć w YouTube, Spotify, Apple Podcasts i Google Podcasts. Jeśli go lubisz, koniecznie dodaj go do obserwowanych, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Uprzejmie dziękuję. Powodzenia i do zobaczenia, do usłyszenia.